Siemano, z tej strony Renowski.
Dobra, zajmę się tym. Jesteś ze mną?
Witam was w kolejnym odcinku z gry Battlefield jeden.
Oczywiście, że jestem z tobą! Myśliwce w drodze! Będę cię osłaniać!
W poprzednim odcinku mieliśmy lekkie problemy z grą, ale mam nadzieję, że już się to więcej nie powtórzy. Kto nie widział, to niech sobie zobaczy. A tymczasem naparzamy w szwabskie samolociki. Dalej. No nie, tylko nie rozłączająca się myszka, proszę.
Ostrzał, ostrzał!
Staram się, staram się, ziomeczku. Ale gdzieś uciekają przed nami.
Cholera jasna!
Dobra, naprawmy się. Mam nadzieję, że chociaż zestrzeliliśmy tamten samolocik. Znaczy, zuderzyliśmy, nie wiem jak to kurwa powiedzieć nawet. Puu! Chyba właśnie się strzeliliśmy przed, znowu z kimś. Dobra, ten już jest z główki. Myszka, proszę cię. Nie rozłączaj się. Kupię w końcu inną. Ty pójdziesz na emeryturę. No myszko. Dobra, jeszcze dwa z tego co widzę. Ale w sumie te szwaby to nam trochę dupy uratowały, nie? Nie będzie sądu wojennego raczej. Chociaż nie wiadomo jak to tam z tymi papierami już.
Myśliwiec na szóstej! Pierwszorzędna robota! Będzie co wnukom opowiadać!
Super.
Nowy problem! Lecą bombowce!
Uuu. Gdzie te bombowce?
Nasz cel to te bombowce! Skup się na nich! Otworzę całkiem przepustnicę i zanurkuję, żeby ich strzelcy nas nie trafili! Trzymaj się!
Czekaj, tu trzeba inaczej to rozegrać. Muszę za nich wlecieć jakimś dziwnym sposobem.
Wszystko tam dobrze? Powiedz, że tak!
Zajebiście. Tylko że w takim tempie to nie wiem, kiedy ja je zestrzelę, nie? Ale mieliśmy się skupić na bombowcach. No to się skupiam. Dobra. Szybki jakiś obrócik. Myszka, uspokój się. To nie miało być tak.
Utrzymuj prędkość! Ostrzeliwuj bombowce przy przelocie! Trudniej im będzie nas trafić!
Dobra, dobra. Już tylko jeden został chyba bombowiec. Trafiliśmy bombowiec czy balon? Nie wiem. Ej, no nie wiem. Sam nie wiem, co tu się teraz stało. Ej, czekaj, tu jest ich jeszcze więcej. Myślałem, że to są tylko... Ja wolę jakoś rakietami w nie walić. No nie, miałem tylko dwie, ale kurde dałem.
Prędkość i wykorzystaj wysokość!
Dałem, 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 dałem dupy. Nie, no z tego to jakoś źle mi się strzela. Nie, no dalej nie lubię tego trybu.
Leci w dół!
Tak. Swoimi skrzydłami żeśmy go rozwalili. Ej, w sumie z tego też spoko, no ale jakoś te rakiety lepiej mi siedzą, szczerze. Mniej kręcenia się jest.
Ma nas na celowniku!
No to zajmij się nim. Ja tu mam na celowniku ostatni ten. Tylko gdzieś on za tymi chmurami mi zniknął. Tak jest.
Wow. Mamy kłopoty!
No, wow. Co znowu?
Nawet o tym nie myśl, dobra?
Sterowiec!
Przecież mówiłeś, że chcesz dostać medal, nie?
Jaki problem? A, to dwa sterowce. A jaki problem sterowiec jest rozdupczyć?
Przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy! Po nim! Ale jest ich więcej! Trzymaj się!
Wow, co to było? <gasps> Jakie ja mam mało życia już. Dobra, to my sobie zrobimy rundkę.
Atakujemy! Zapiany, no brakowało!
Atakujemy! Samym sobą! <laughs> Ależ to jest żenada ta gra, nie? Znaczy moja gra w sensie. Nie to, że gra jest ogólnie bardzo fajna, tylko dla mnie sterowanie jest bardzo nieprzyjemne.
Przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy! Po nim! Ale jest ich więcej! Trzymaj się! Działo pelot! Trzymaj prędkość i skręcaj ostro, żeby działa nas nie namierzyły!
Spoko loko.
Ostrzał, ostrzał! Bandyta na szóstej, odbijaj, odbijaj!
Ju. Ja nie wiem, ten sterowiec już chyba dawno powinien spaść.
Uwaga, uwaga! Dostajemy!
Aj, tam dostajemy.
Mamy ogon, unik, unik! Nie no, litości!
Kurwa, nic nie widzę. Ileż to będzie jeszcze żyło?
Jeszcze nie spada? Jeszcze jedna salwa musi być. O, zaraz się jednego pozbędziemy.
Pelotka! Trzymaj się!
Dokąd się wybierasz?
No chodź, Frycu! No chodź!
Hm. No to żeś pokozaczył.
Jeśli mam zginąć, to w powietrzu. Jak ty coś powiesz, Blackburn...
W porządku?
A, świetnie jest.
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Okej! Ty pójdziesz przodem!
Dobra! Musimy się tam dostać!
Tylko nie patrz w dół!
Dobra!
Tylko za cholerę nie patrz w dół!
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Czyste szaleństwo! To działo daje naszym nieźle popalić. Musimy je przejąć!
Nie widzę go!
Ja się cały czas zastanawiam, jakim cudem to jeszcze leci, jak to ma tyle dziur.
Jest przed nami!
Ostrożnie!
Strzelają do nas ze wszystkich stron!
Nie możemy tu zostać! Lub widzę go! Zabierz!
To on! O, w dupę! Nie, nie!
Świetnie.
Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest!
Znajdź drogę na górę. Ja pójdę do działa przeciwlotniczego.
Dobra, zajmę się tym! Rany!
O, nagle pistolet mamy, nie mieliśmy. Tu same trupy są, to po co mi ten pistolet? Nie, czekaj, wykrakałem, jeden był.
Co? Ciszej! Każdy Niemiec na tym przeklętym balonie cię usłyszy.
Ej, tam usłyszą, oni tam achtung, achtung. Cały czas. Weźmy sobie lepszą broń.
To nasz? Nie, to nie był nasz, już myślałem. Tego nie strzelałem do niego z daleka, bo nie byłem pewny. O, i teraz będziemy naparzać do tych...
Dawajcie, chłopcy! Chodźcie po swoje! Nazywam się Clyde Blackburn! Jestem pilotem, szulerem i można na mnie polegać! Jestem równy gość! Godny zaufania!
O, jak szybko przynajmniej drugi sterowiec zniszczymy dzięki temu.
Ciebie też to wyciśnie w graniu! Chodź odebrać to swoje!
No i zagrzało nam się ciało.
Dawaj, dawaj!
Chyba on w nas uderzy, mi się zdaje. No nic, to jeszcze trochę samolocików szwabskich trzeba porozbijać. O, a ten skąd się wziął?
No to jesteśmy kwita.
Nie jesteśmy.
Wszystko dobrze?
Ognia! Ten przeklęty sterowiec!
Ja nie mogę tego strzelić, żeby ci było lepiej, tylko muszę sterowiec walić. Wow, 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 wow.
Rany. Co jest? Wilson! Musimy iść!
No, leci na nas. Mówiłem. I co? Trafimy pewnie w rzekę jakimś dziwnym sposobem. No.
To moja historia. Egoisty, który naraził życie, by kogoś uratować. A w efekcie odkrył, że ocalił samego siebie. Wojna wypacza fakty i usłyszycie pewnie inne wersje tej historii. O pilocie, który ukradł samolot i zabił kompana. A oszukując, kłamiąc i mordując, przemierzył pół frontu zachodniego. A przed sądem wojennym uratował go jedynie nalot wroga.
Wilson!
Nie wierzcie w te bójdy. Było właśnie tak, jak powiedziałem. Przecież bym was nie okłamał.
Mhm, te.
Prawda?
To był chyba ostatni epizod związany z samolotami, tak dokładnie. Dokładnie tak. Tak więc w następnym odcinku spotkamy się. To jest chyba jakaś marynarka wojenna, czy w sensie, Boże. Statki będą chyba w następnym odcinku. Tak mi się przynajmniej zdaje. A teraz y, proszę kliknąć lajka, suba i zostawić komentarz. I do następnego. Na razie, cześć.